W Muzeum Narodowym w Szczecinie gości niezwykła wystawa fotograficzna pod nazwą Rekwizyty, atrybuty Zdzisława Pacholskiego. Artysta jest szczególnie ważny i ceniony w środowisku fotograficznym. Nic dziwnego, jego prace są wyjątkowe, pełne wyrazu i autentyczności.
Ta wystawa znalazła się u nas w muzeum nie tylko dlatego, że to są bardzo dobre prace i artysta, który którego jak najbardziej chcieliśmy widzieć w Muzeum Narodowym w Szczecinie, ale również dlatego, że jakiś ponad tydzień temu mieliśmy przyjemność gościć w Szczecinie ponad kilkuset socjologów, ponieważ był realizowany ogólnopolski zjazd socjologów przez Uniwersytet Szczeciński i w kooperacji właśnie ze Stowarzyszeniem Socjologów i Uniwersytetem powstała ta wystawa.
Możemy być dumni, że w Szczecinie możemy obejrzeć pracę tak wybitnego artysty. Oglądając jego zdjęcia, trudno uwierzyć w to, że większość z nich została zrobiona ponad 20 lat temu, a mimo to przekaz jest nadal aktualny.
Muszę przyznać, że spotkaliśmy się raczej z entuzjastyczną reakcją samego artysty. Nam jest podwójnie jakby przyjemnie, dlatego że pokazujemy wartościowe fotografie, które są jakby tworzone w naszym jakby najbliższym otoczeniu. Zdzisław Pacholski nie jest artystą szczecińskim, ale jest artystą związanym z Koszalina.
Co ważne, fotografie są wykonane techniką analogową. Jest to bardzo trudna sztuka fotografowania, jednak prace artysty są tak dokładne, że ciężko odróżnić je od popularnych fotografii cyfrowych.
Trzeba pamiętać o tym, że to są prace, które powstały na przestrzeni dwóch dekad przeszłego wieku, lat 80. i lat 90. i one generalnie jakby starają się uchwycić pewne odczucia, wrażenia, czy taki jakby ogólną atmosferę czasów stanu wojennego i późniejszych, tak? Czas takiej opresji, politycznej stagnacji, limitowania wolności. I Pacholski jakby mówi o pewnych bolesnych takich momentach w sposób bardziej metaforyczny.
Wystawę można oglądać do 29 września w gmachu głównym Muzeum Narodowego w Szczecinie przy Wałach Chrobrego.